No i zaczynamy kolejny mecz. W tym spotkaniu zmierzy się M K S Młodojewo z drużyną z Powidza. Młodojewo gra piłką na swojej połowie, na spokojnie rozprowadzają piłkę. Teraz Powidz z niebezpieczną akcją. I strzał, ale, ale niedaleko bramki. Powidz dzisiaj bardzo dobrze się prezentuje na tym turnieju, jeśli chodzi o debiut. I teraz spokojnie Młodojewo od bramki. Powidz cały czas buduje akcję, starałem się zdobyć bramkę krok po kroku. Na spokojnie teraz na swojej połowie Powidz. Powidz z niebezpieczną akcją. W polu bramkowym strzał i obok bramki.
Bramkarz obroni jak coś.
Przecież.
Rzut rożny.
Rzut rożny dla Powidza.
Ale jak przecież trzeba koło bramki.
Trzeba coś, co?
Co? Piłkę!
Kurwa.
Ej, ale kamerę jakbyśmy mieli tam, gdzie piłkę, to by fajnie było.
Gdzie?
Dzięki. Zagapiłem się, sorry.
Młodojewo teraz na spokojnie rozprowadza piłkę. Lecz Powidz cały czas dąży do zdobycia bramki. No i teraz faul na zawodniku z Młodojewa.
Faul, faul.
Dobra, ym... Coś chciałem zrobić. Tego nie będę stawiał.
Bo ci cały stary widać, no. Schyliłeś się i, i tak było go całego widać, nie?
Ciebie też. Cały mecz było widać wtedy.
No wiem.
Bo żeś stał przy linii.
E, no ale ja ten.
Ja ci mówiłem, żebyś się odsunął, a ty głuchy.
Ja sędziowałem.
Czemu tu się same ludzie gadają?
Teraz Młodojewo strzał, ale bramkarz pewnie broni.
Weź odejdź tą muzyką, bo słychać wszystko.
Powidz teraz wychodzi z niebezpieczną akcją. Pod bramką Młodojewo strzał i jeden zero dla Powidza. Gracz z numerem dziesięć strzela gola dla Powidza.
Masz tam pod tą, pod tą kartką masz.
Igor Perlicki.
Zdejmij tą lenię. Ta, ta powiedz masz.
Teraz Młodojewo. Młodojewo z groźną akcją, ale bramkarz broni. Dobitka. I świetna obrona obrońcy dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem obronił.
Jakub Nowak. Świetny występ w jego wykonaniu.
Faul, faul.
Teraz niebezpieczny rzut wolny pod polem karnym dla drużyny z Powidza. Świetnie broni bramkarz z Powidza.
Faul na zawodniku z Powidza. Młodojewo cały czas dąży do zdobycia bramki, lecz nieskutecznie.
Żółta była kartka.
Nie.
No się, mają rezerwowego nagle. Jeszcze Fiton jest.
Przyjechał do nich.
Powidz teraz pod polem karnym.
A jest wpisany. Wpisany.
Lecz obrońca wybija piłkę.
Mają siedem.
Niebezpieczna kontra M K S Młodojewo.
Alan nie tam. Tu wyrzucaj.
Oni powiedzieli.
Bo, bo tamtą trzeba będzie wyjąć potem to.
You know it's noga.
Ty Supreme. Przesuń ich. Zasłaniają.
To sobie
Fabian, przesuńcie się.
Powidz cały czas na połowie Młodojewa. Na spokojnie rozgrywają piłkę, dążą do zdobycia bramek. Teraz wrzutka.
Fajna.
Lecz bramkarz M K S Młodojewo spokojnie łapie.
Michał? Prześlij mi na WhatsAppie to. Ten wywiad.
I teraz aut pod polem karnym dla Powidza.
No i patrz to. Patrz, co Liniok robi, Adam. Adam. Adam, patrz, co robi Liniok. Ej. Dobra piłka, też bym strzelił. Ej, sędzia nie może podać piłki.
Dobra, to
Patrz co?
może.
Czerwona za sędziego.
Czysto.
Teraz faul dla Młodojewa. Na spokojnie budują akcję, cały czas dążą do sytuacji bramkowych. Wychodzą teraz na ładną pozycję do strzału, lecz bramkarz dzielny broni. Świetny występ bramkarza Powidza, Szymona Kutniarka. I teraz biali od bramki. Powidz na spokojnie podaje na swojej połowie. To oni mają wynik. Mają dużo czasu, lecz dalej dążą do sytuacji bramkowych.
Na reklamie jesteś? Widać.
Co aż tak?
Fajnie, fajnie.
Tylko że tutaj, yy, co mi? Pierwszy raz, to mi się przykrzywiłem, bo myślałem, że piłka będzie mnie i tak zrobią.
Ja sobie włączę ten mikrofon?
Nie, to nie włączaj, bo potem się zacina. Mm. Kiedyś było takie coś, że ja wyciszałem mikrofon, a że pisał na streamie, kurwa na chuj wyciszacie ten mikrofon.
Ty masz iPhone'a teraz.
Odbiło.
Out dla M K S Młodojewo. Świetna akcja, lecz obrońca Powidza świetnie broni. No właśnie zakończyła się pierwsza połowa meczu. Yy, drużyna z Powidza wygrywa jednobramkową przewagą.
Nie idę na kamerę.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa meczu M K S Młodojewo D P S Powidz.
Dawaj, robię zdjęcie.
Na jakiego maila mam?
Możesz na zrobić Socca, możesz na mojego, bo...
Spokojnie teraz Młodojewo klepią piłkę w swojej połowie. Teraz rożny dla D P S Powidz. Świetny strzał zawodnika z numer dziesięć. Igor Perlicki. Świetny występ w jego wykonaniu.
No i kogo jest piłka, Adam?
I teraz rożny dla Młodojewa.
Nie!
Teraz Młodojewo z kontrą.
Nie weszła ca... Nie weszła ta.
Niebezpieczna sytuacja.
Młodojewo cały czas dąży do akcji bramkowych, lecz Powidz bardzo, bardzo dobrze odpiera ich ataki. I teraz trzech na dwóch. I niestety dla Młodojewa, lecz wspaniała obrona bramkarza.
Ładunek!
Ile minut zostało?
Trzy minęły.
Czyli siedem jeszcze zostało? Do końca pozostało siedem minut.
Nie mają siłę, strzelają drugą bramkę.
I teraz świetna interwencja bramkarza z Młodojewa.
Jaka interwencja!
Warto dzisiaj wyróżnić bramkarza Młodojewa, Krzysztofa Mile. I teraz znowu świetna interwencja Krzysztofa Mili. Powidz cały czas pokazuje, że mogą być groźni ze stałych fragmentów.
Bramek.
I teraz kontra, kontra Młodojewa.
I bilans bramkowy cztery dwa. I drugie mają, ma Kuźnia? Nie? Ma cztery punkty?
Młodojewa bardzo niebezpieczną akcją. Jest strzał i wyrównanie na jeden jeden. M K S Młodojewo.
Dziesiątka, nie?
Tak. Nie ma numeru. Strzelcem zostaje numer dziesięć M K S Młodojewo. Nie ma numeru. Teraz Powidz niebezpieczną akcją. Oddaje strzał, ale bramkarz świetnie broni. Powidz w swym debiutanckim udziale w tym turnieju świetnie sobie radzi. Wyprowadzają kolejne akcje i teraz niebezpieczna akcja dla Powidza, lecz bramkarz świetnie łapie. Młodojewo właśnie wyprowadza sobie nas następną akcję, pokazują, że mogą być groźni. Strzał, ale obrońca świetnie broni. Teraz to bardzo dobra szansa dla Powidza.
On dobrze chce ci. Widzisz tą bramkę znowu?
Albo to w tym meczu co solo to.
Co próbował, ale nie weszło.
Ile ta dziesiątka masz goli?
Solo leciał.
Ile ta dziesiątka ma goli?
Jakby, jakby był ja na komentatorze, tak.
Dwa ma goli. Kurwa. A dwa strzelę na pewno. Świetnie w tym meczu sobie radzi Igor Perlicki już z dwoma bramkami drużyny z Powidza. Świetne podanie. I mamy karny! Mamy karny dla Powidza.
Jasny gwint karny!
Zahaczył go, nie?
Jasny gwint.
Jasny gwint, karny.
Karny w formacie Socca. Sam na sam, dziesięć sekund.
Yy, teraz mamy karny w formacie Socca, sam na sam, dziesięć sekund na oddanie strzału.
A szkoda ja.
Wielka szansa dla Powidza, tylko pytanie, czy to wykorzysta.
Wiktor Woźniak wykona.
Wiktor yy, wykonawcą karnego jest Wiktor Woźniak. I bramkarz świetnie broni! Krzysztof Mila.
Ej, Michał, chodź na kamerę.
Tak? Wróciłeś?
Chodź na kamerę, Michał.
Młodojewo cały, Młodojewo cały czas napiera na Powidz.
Czemu?
Lecz Powidz świetnie odbija ich ataki.
A, dobra, wiem, o co chodzi, no.
Teraz Powidz z wielką szansą, ale bramkarz broni.
Maga zabronił, Maga zabronił z linii. Fabian Magas.
Teraz świetna obrona Fabiana Magasa. Dwie minuty do zakończenia tego spotkania. Młodojewo jest godne bramek. Teraz świetna sytuacja, ale Igor Perlicki znowu w akcji. Świetna obrona tego zawodnika.
Rzut,
Teraz faul.
Teraz rzut wolny dla Powidza.
Jaki czas, Kamil? Dwie minuty.
Półtorej minuty.
Kartka.
Będzie
Żółta kartka dla zawodnika M K S Młodojewa.
Gabriela Gołębiowskiego.
Jak?
Gabriel Gołębiowski.
Gabriel Gołębiowski dostaje żółtą kartkę.
Schodzi był.
Teraz będą grać w osłabieniu przez minutę.
Do końca meczu.
Do końca meczu będą grali w osłabieniu przez półtorej minuty.
Przez minutę.
Teraz niebezpieczna sytuacja dla Młodojewa. Lecz bramkarz świetnie broni.
A Fabian tam bramkę strzelił. Ale P.
Ale pe.
Teraz rożny dla M K S Młodojewo.
Ej, jak był ten karny, ten, ten krzyknął. Ale P. Fabian Maga.
Nie.
Fabian P.
Nie, to nie było.
Teraz niebezpieczna kontra Powidza.
trzy na dwa, trzy na dwa.
trzy na dwa. Igor Perlicki. Ależ teraz
Aj, będzie rzut rożny, rzut.
Interwencja Maksymiliana.
rzut rożny dla Powidza.
Wspaniała interwencja Maksymiliana, stary.
Spoko.
Powinieneś to powiedzieć.
No i kogo?
Co?
No i kogo bił?
Nie wiem, bo zasłaniają mi.
Nie.
Ale biały.
Pa, ja już ładował już. Tego balonu. Ja pierdolę.
Teraz Młodojewo z kontrą.
Fabiana! Fabian Maga.
Lepszy.
Fabian Magias, jak go znam? Ej, odejdź, bo jestem. Jest Max. Czy będzie ładunek?
Ma świetną pozycję do strzału zawodnik M K S Młodojewo. Podaje.
Ale...
Strzał, lecz bramkarz broni.
Ale dał czas, ale...
Młodojewo z kolejną akcją.
Chyba symulacja. Moim zdaniem symulacja.
Leży!
Leży jeden.
Zawodnik jedenaście leży na murawie.
Ej, zagwizdaj to. Stop gry.
Alan! Daj zabrać.
Medyk, medyk! Alan Gaca, medyk.
Gdzie jest zabrać?
Nie, ten drugi.
Medyk dalej.
Gdzie jest?
No ty się
Odniósł nam w ogóle to?
Tak.
Powiedz, powiedz, leży jeden.
M K S teraz w dobrej pozycji. I właśnie zakończył się mecz D P S Powidz, M K S Młodojewo. W wyniku jeden jeden.